Siemano wszystkim, z tej strony Mister, witam Was we vlogu informacyjnym. Po pierwsze chciałem Wam podziękować za 100 tysięcy widzów, które właśnie teraz mi wyskoczyło i właśnie to sprawdziłem, dostałem taką informację na Asku. Także dziękuję za screena Anecie, która wykonała. I przejdźmy teraz może do meritum tego, na czym dzisiejszy vlog będzie się opierał. Chodzi o spotkanie w Krakowie, które odbędzie się 17. Wybaczcie, tutaj sobie tylko przełączę na szybko. Odbędzie się 17 sierpnia od godziny 10 do godziny 14:30 będzie można się spotkać z nami. Oczywiście będą to widzowie do 14 roku życia, także zapraszamy serdecznie. Później od godziny 14 chyba, jak się nie mylę, od 14 albo jakoś tak, czy od 16 do 21 starsi widzowie, także zapraszamy wszystkich. Oczywiście będzie można wykupić sobie bilety VIP. Mówię o tym na początku, ponieważ jest to ważna sprawa, ponieważ to Wam daje dużo, dużo możliwości. Przytoczę kilka. Czyli tak, dostajecie dostęp do specjalnej strefy przeznaczonej dla VIP-ów, możliwość stania najbliżej sceny, bla bla bla. Pingwin dopisał, dlatego jest trochę czasami niezrozumiałe. Oczywiście gwarancję spotkania z youtuberami, ponieważ będzie całkiem sporo youtuberów. Na scenie, autografy, zdjęcia i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Także to wszystko możecie sobie poczytać na polishyoutubegathering.pl. Oczywiście link będzie w opisie i z tym będzie można się zapoznać całkiem śmiało. Także to wszystko macie w opisie, to są ważne rzeczy, o tym na pewno nie zapomnijcie. Jak kupować bilety, to jest ważna sprawa, ponieważ bilety można kupić tylko online poprzez PayPal. Także macie jeszcze trochę czasu, mamy dopiero 6 sierpnia. Do spotkania mamy ponad 10 dni, macie możliwość oczywiście pójść na pocztę, przelać sobie pieniądze i kupić dopiero. Bilety nie są drogie, także myślę, że warto. I to wszystko będzie. Także dodatkowe rzeczy. Sponsorzy są, ponieważ zgłosiło się kilku sponsorów. Będzie do wygrania przeróżny sprzęt. Będzie ponad 60 sztuk różnego sprzętu, także jest tego troszeczkę. Plus jeszcze coś tam, jakieś atrakcje są przygotowane, ale o tym nie chcę mówić, ponieważ nie jestem pewny, co będzie. To wszystko przygotowuje Rezi, Multi i Pingwin, także to są główni organizatorzy i oni robią wielkie halo. I to jest najważniejsze. Z głównych sponsorów mamy QPAD, o którym oczywiście znacie i który ja jutro jeszcze będę prezentował u siebie na filmie. Będzie to tam myszka czy klawiatura. Jeszcze zobaczymy, co będzie. Dzisiaj ma przyjść kurier. Oczywiście jest muve.pl i chyba iCorner, jak się nie mylę. Także te linki do sponsorów macie w opisie. Możecie sobie zobaczyć, co oni mogą zaoferować, zobaczyć mniej więcej, jaki może być sprzęt i co może być ciekawego. Mam nadzieję, że spotkanie będzie dosyć ciekawe. Dla osób, które nie mogą przybyć, nie mogą być z nami na tym spotkaniu, no szkoda, ale macie możliwość zobaczenia live'a na kanale właśnie Pingwina. Od samego początku będzie trwał live, jak się nie mylę, do samego końca. Mam nadzieję, że nie będzie większych problemów technicznych, ponieważ wiem, jak to się może skończyć.
Ale myślę, że będzie dobrze. Także to wszystko macie na Polish YouTube Gathering i jeżeli macie jakieś pytania, to kierujcie je raczej na spotkanie, na społeczność, grupę? Chyba grupa to jest. Na grupie, na społeczności tam. I myślę, że ktoś w końcu na nie odpowie. Jeszcze mamy trochę czasu, żeby to wszystko przygotować. Będzie oczywiście party dla osób starszych, czyli 18+, i myślę, że wtedy będzie można spokojnie siąść, pogadać przy piwku i tak dalej. Mam nadzieję, że to wyjdzie całkiem spoko. Planowana liczba osób od 1000 w górę, także będzie trochę ludzi. Mam nadzieję, że Rezi i Pingwin i reszta nie będzie tam rozerwana na strzępy. Także to chyba tyle w tym materiale. Jeżeli będzie jeszcze coś do powiedzenia ważnego, na pewno to nagram. A ja się tymczasowo z Wami żegnam, ponieważ mam jeszcze dzisiaj trochę rzeczy do ogarnięcia. Także do zobaczenia wszystkim. Mam nadzieję, że zobaczymy się jak najszybciej na zlocie i że poznam dużo ciekawych osób. Także pa pa!